Maneczko, każda oglądająca mnie mordeczko. Jestem 123 Werty i witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. A więc pokażę wam, co się zmieniło. Po pierwsze, no oczywiście nasza najlepsza Shelly. Po drugie, udało mi się wbić też na 20 panią Piper. Po trzecie, prawie dziewiąta moc na Leonie, także dosyć dużo się zmieniło. Mam już nawet ośmiobitowca. I dokładnie 7406 pucharków. To jest naprawdę dosyć dużym wynikiem. Ech, pomyślmy, kim by tu zagrać. A, i oczywiście zostawiajcie subskrypcję, łapkę w górę. I pozdrawiam wszystkich subskrybentów. Oczywiście, jak zawsze. Może trochę to zmniejszę, bo ja zawsze wiem, że wszyscy zawsze narzekają, że kamerki są gdzieś źle ustawione i nie widać niektórych rzeczy. Pomyślmy, żeby wbić jakąś... W sumie zagramy El Primo. Jak już go mamy. Ach. O, no nie. Ja płacę za internet, nie za bugi jakieś durne. Piszcie w komentarzach, czy podobają wam się moje filmiki, którą postacią ja powinienem grać. Bo to jest właśnie dosyć duży problem. Dobra, szybko rozwalimy te dwie skrzyneczki. No, dobra, podjeżdżamy Darylka, podjeżdżamy Darylka. O nie, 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 nie. I umarł. Tego mogłem się po nim spodziewać. Może ukryjmy się tu, bo jesteśmy chyba najlepsi na tego, na blisko. O, tu jakaś Piperka. Może spróbuję podjechać. Tylko gdzie ona? A tam poszła spryciula. Tylko muszę unikać jej strzału. Co? Czy ta Piper jest ślepa? Seriously? I to jest najgorsze, co właśnie może zrobić wam Piperka. Już prawie ją podjechaliście, a ona wam ucieka ultem. Jeszcze wam haps zada.
Jest to. Dobra, czy rozwalimy ich? Czy rozwalimy ich? Aj, trzecie miejsce, no. Przynajmniej są dodatnie puszki. Co? Jeszcze 7 puszek i El Primo na 14? Wbiję na 15. Może dostanę tyle, żebym miał 1500 powerpointów. A. Przydałoby się. Przydałoby się. Mógłbym kupić megaboxa. Ech. Co? Puki Troll. Aha. Gramy z jakimś graczem Puki Troll. A jeśli oglądacie odcinek do tego momentu bez przewijania i nie przewiniecie go, to napiszcie w komentarzach właśnie Puki Troll. To będzie takie dla was wyzwanie. O kurcze, kurcze, kurcze! Ośmiobitowiec! Nie dość, że ma ulta, to jeszcze soczek bije, że nie, po prostu hard. O, dobra. Spowolnij! Kurcze blade. O, dobra. Dobra, on wie, o co chodzi w tej grze. Kurczę. Aj! Kurczaczki. Minus 3, no. Ja mam zawsze tak, że muszę odrobić. Nieważne jaką postacią, ale muszę odrobić. Kim by tu zagrać? Może Bibi. O, i oczywiście najlepszy skin do Bibi. Czy ktoś tu gra? Aha. No dobra, gramy. Jeszcze ta rundka i myślę, że dobrze by było skończyć odcineczek. Ach, dobra, z ośmiobitowcem. Dosyć dobre kombo. Dosyć dobre kombo. Ja biorę. Aj, no pierwszy wziął ten ośmiobitowiec. Dobra, to ty idź. Ja wezmę sobie sok. Bang. Pamka, pamka. Dobra. O, shit. Bita my akurat nie chcemy. Ma dosyć dużego damage'a. Kurczę, kurczę, kurczę. O Jezu. Aj, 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 aj.
Jeden. Dobra. Kurczę, kurczę, kurczaczki. Kurczaczki. O shit. Nie, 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 nie. Dziękujemy. Nie skorzystamy z pani oferty. Dobra. Zwracam uwagę. No, idź ty. Jaki głupek. Głupek. Przynajmniej trochę odrobiliśmy. Czy będzie trzy? Dwa. No dobra. Na tym dzisiaj zakończymy odcineczek. Bardzo dziękuję za subiki, łapeczki w górę i tak dalej. A więc na razie.